Witajcie kochani w kolejnym drapingu na kanale Trolla, w kolejnych zmaganiach z polskim Lotto. Dzisiaj ich ogramy, czuję, że wygramy dużą wygraną. <laughs> Oczywiście marzyć dobra rzecz. Drapiemy dzisiaj sobie szczęśliwą siódemeczkę, szczęśliwa liczba 7. No i to jest właśnie zwiastun tej dużej wygranej dzisiaj. Numerek 8 z paczki. Mamy też czas na premię, numerek drugi z paczuchy, czas na premię numerek pierwszy z paczuchy. No i na końcu drapiemy sobie owocową eksplozję na deserek. Kochani, trzymajcie kciuki, żeby było tak, jak powiedziałem na początku, żeby było dużo wygranych. <laughs> Zaczniemy zabawę od tej siódemki, no niech to będzie ta szczęśliwa liczba 7. No i zobaczmy, czy znajdziemy tu jakąś siódemeczkę. O, taką tutaj na monecie namalowaną. Uwaga, uwaga. 29, nie ma. 24, nie ma. 11, 17, a już myślałem. 12, już myślałem. Indyk myślał i myślał i wiadomo, co się z nim stało. 16, 30, nie ma. 9, 26 i 2. No niestety szczęśliwa liczba 7 premii nam nie daje. Ale kto wie, może szczęście przyniesie. Tylko że w innych zdrapkach. No i okej, przechodzimy do zdrapki czas na premię. Tu możemy znaleźć symbol takiego pliku. No albo te moje szczęśliwe liczby oczywiście. 19, 32, 14 i 9. Tego szukamy. 13 obok. 33 obok. 28, 21 i 29. Nie ma, nie ma, nie ma. Trójeczka też nie ma. 34. Niestety nie ma. 12. O, muszę mieć tą zdrapkę troszkę u góry, bo jak wezmę ją niżej, to tak strasznie świeci, że nic nie widać. Ta lampa tu u góry. 23 i ostatni worek. Chciałem powiedzieć z kasą, ale tu żadnej kasy nie ma. 11. Pusto. Kolejny pustaczek. Kochani, czas na premię, zdrapka druga, a ta jest numerem pierwszym z paczki. Ale dzisiaj już druga. No zobaczymy. 14, 30, 16 i 4. Tego szukamy.
24, brak. 31. 16, wihu! I tutaj jest piątaczek. Te B tutaj odkryłem. Nie wiem, czy to jest czegoś zwiastun. <laughs> 16 daje piątaczka, to jest najważniejsze. Szukamy dalej. Coś tu może jeszcze kapnie nam. 18 z tego lotto. 35. 32. 2. 26 i 12. Nie kapnie, nie kapnie. Piątaczek jest. Numerek 16. No i dobra, coś tam jest. Nie będzie dzisiaj pusto. A przed nami jeszcze na deser owocowa eksplozja. Także musimy się trochę uzbroić w cierpliwość, bo to mi troszkę zajmie. I teraz tak, winogronko mamy pierwsze. Nie ma? Czekajcie. No jest, musi być, no. Jak nie ma? Są dwa. Chyba nie ma takiej sytuacji, że któregoś z tych symboli tutaj nie będzie. Zawsze coś jest. Nawet jedna, ale zawsze jest chyba. Nie wiem, wydaje mi się, że nie ma takiej sytuacji, że któryś z tych symboli do drapania, który muszę znaleźć, go tu nie będzie. Także chyba takiej sytuacji jeszcze nie miałem. No chyba, że coś się zmieniło. Wiecie, o co mi chodzi. Kurde, nie mogę się wysłowić. W tej Norwegii chyba za dużo już mieszkam. Za długo lat. Za dużo lat? Za długo, za dużo lat. <laughs> I niedługo będzie ja być Polak. I ja mówić po polsku. Albo po polski. Boróweczki. Figa. Nie, ale ogólnie poleciało mi w Norwegii już 10, jak nie 12 lat. Ten czas tak szybko leci, że to się w głowie nie mieści. Pamiętam, jak ledwo myśmy tu przyjechali, a to już nam poleciało naprawdę ponad 10 lat. Ach, niesamowite. Wiśnie. Niestety, czas leci, nie da się go zatrzymać. I w ogóle wydaje mi się, że ten czas leci coraz szybciej. Kolejny symbol. Pomarańcza. Dobra, mamy. Ti, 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 ti. Brzoskwinka.
Awokado. No. Banany. Jedne. Ananas.
Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams alive.
Kokos.
Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel
I trzy symbole. Cytryna. Do końca. Dwa. Jabłuszko. Są trzy obok siebie.
Come share my pillow and rain, rain, go away.
Ok. I ostatni symbol. Gruszka. Czy gruszka da nam premię? Da nam premię! Wiedziałem! Kochani, ostatni symbol daje nam premię. Uhu! Mamy tu gruszeczkę, tu gruszeczkę i tu mamy w grze numer 10
About everything you're
dwie gruszki, a to oznacza, że tu jest piękna linia ułożona. Jest. <laughs> Sprawdźmy jeszcze, czy czegoś nie pominąłem, ale chyba nie. Tu tam brakuje tego karambo, kiwi, karambo, melona nie było. No tak, mamy jedną linię w grze numer 10. Ostatni symbol daje nam linię. I uwaga, uwaga, co ta linia kryje? Piątaczka na pocieszenie. No i dobra, może być. Oczywiście nie będę narzekał, piątaczek to spoko wygrana. Tu mamy też piątaczka numer 16, daje nam też wygraną. No i mamy dwa piątaczki na pocieszenie, na pomnożenie. No i oby tak dalej. <laughs> Jest spoko. Kochani, ja już Wam dzisiaj dziękuję, czekam na Wasze łapki. W górę oczywiście, nie w dół, tych w dół nie chciałbym widzieć, no ale jak ktoś da w dół, to no trudno, muszę to przyjąć na klatę. Czekam też na Wasze komentarze i oczywiście widzimy się i słyszymy w kolejnych odcinkach. Hejka, pozdrawiam serdecznie, cześć.
Been some time since you fixed.